Witajcie, jestem Rach. Tak, widzicie mój napis. To fajne, nie? <laughs> Nie no, w dzisiejszym odcinku pokażę wam mod World War, czy jakoś tak, dwa. Pokażę wam, co tutaj w tym jest, w tym modzie. Także zaczynamy. Najpierw, ops, co ja robię? Bronie, jakie są. Dobra, to chyba jeszcze dwie. Teraz amunicja. Amunicja w zależności od broni ma kilka slotów, można tak powiedzieć, w sobie. Czyli, że jak raz strzelimy, to jeszcze zostanie nam kilka kulek i dopiero później magazynek znika. No to tak, damy sobie jakiś cel. <laughs> Akurat mi się wzięła różowa wełna. Ups. Teraz wam zademonstruję, jak, jak działają te bronie. Ta ma niezły odgłos. Coś w rodzaju strzelby. To jest snajperka, można przybliżać lewym przyciskiem myszy, ale ona do celu zazwyczaj nie trafia. Tak jest, lepiej nią strzelać, bo jak strzelamy z celownikiem, to zazwyczaj nie trafia. Teraz tak, pistolecik. Jest to broń chyba, jak ja stwierdziłem, która najmniej obrażeń zadaje z tych wszystkich. To jest jakiś, jak to się nazywa? Ten. I chyba nie dałem do niego amunicji. O, teraz już jest. Karabin maszynowy. Bardzo fajny. Bardzo fajny. Teraz to też chyba jakaś strzelba jest. Nie jest zła. Teraz znów snajperka. O, ta jest bardziej celna niż tamta. Dobra, teraz jakiś M jeden karabin. Bardzo fajny karabinek. Teraz Garand. Szybkostrzelna strzelba. <laughs> Teraz jakiś... Czekajcie, powiem wam nazwę. O, jakie klatki w dół poszły. Thompson. Bardzo fajny pistolet, ale troszkę znosi, jak się strzela. Spójrzcie.
Zostały nam jeszcze kilka broni do pokazania. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Teraz to jest broń bar. Bardzo fajna maszynówka. Sprinter. Nie wiem, co to oznacza, ale wygląda mi na strzelbę. Ma bardzo duży odrzut. To wygląda mi na jakiegoś M, M P czterdzieści. I chyba tym jest. No. No, pomyślicie, a na pewno przeczytał nazwę po itemie. Ten pistolet jest bardzo znany. O, bardzo fajny. Dobra, czekajcie, tylko ściszę troszkę, troszkę muzykę, bo przeszkadza. Zrobię krótkie cięcie i pokażę wam, do czego one są zdolne.
Jestem z powrotem.
Jak zauważyliście, jak zauważyliście przejęzyczenie, to zrobiłem sobie coś w rodzaju strzelnicy. Będę próbował tutaj bronię. Pierwsza próbowana broń to M P czterdzieści. O, pierwszy zombie zabity. Jak zauważyliście, broń nie jest druga z prezentowanych broni to M P czterdzieści cztery.
Taka zła.
Hmm, zobaczymy. Wow. Niezła, nawet szkło trzaska. <laughs> Następna. Kar dziewięć osiem i Kar dziewięć osiem K Sniper. Najpierw ta zwykła strzelba. Chybiłem. No, nie umiem nawet trafić. Dostał. Dostał po dwóch strzałach, zauważyliście, że już... O, snajperka. Gdzieś się niecelne. Nie mamy amunicji, musimy naładować. W zależności od jakiej, jaką broń używamy, amunicja zużywa się szybko lub wolno. O! Ma dwa strzały, tak samo jak poprzedniczka. Teraz zwykły pistolet. Jak widzicie, dałem cztery strzały, czy pięć i dopiero zginął. Teraz Sten. Czekajcie, bo zaś błąd naprawiony.
Dobra, błąd naprawiony.
Tym się na razie nie przejmujcie, pokażę wam później, co to jest. Próbujemy broń. Jak zauważyliście, zabiłem jednego zombie przy użyciu jednego magazynku. Teraz Lee Ein Enfield, czy jakoś tak. To jest strzelba.
Która zabija już jednego. Dwóch. Dwóch zombie jednym magazynkiem. To nie jest źle. Snajperki nie będę wam pokazywał, bo jest identyczna. Teraz karabin M jeden. O, na pewno znowu źle. Gara, tak. Skąd ja to wiedziałem? Niby karabin. Zabił jednego, dwóch, trzech, czterech. Bardzo dobra broń. Jak na razie najlepsza. Teraz następna. Gu, gu coś tam. Nie, znowu do Thompsona wziąłem. To już wezmę wszystko. Teraz Garand. Strzelba. Zabiję jednego, dwóch, trzech. Wow. Teraz następna broń. Za chwilę wrócę z nowymi zombie.
Jestem z powrotem.
Zostało nam jeszcze dwa egzemplarze broni. Teraz testujemy bar. A, nie mam amunicji chyba. Czekajcie, na pewno. Yy, clip, bar clip, dobra. O! Zabiję jednego jednym magazynkiem. Nie no, już jestem wyczerpany tym modem. Teraz tak. Snajper. Chyba. Nie, to nie snajper. O, snajper. Teraz bliski kontakt z ofiarą. A, i brak amunicji. Zostało mi tylko do bara. A, i was zabiję już. Ręcznie, pa, już nie był taki mądry. Dobra, no to teraz tak. Jeszcze dwie, trzy rzeczy muszę wam pokazać. Mianowicie German Weapon Box, Amer- a, British i American. Pomyłka. Czekajcie, tylko usunę sobie te niepotrzebne rzeczy. Także teraz wam zademonstruję, jak robić przedmioty. Potrzebujemy drewno, szkło, gunpowder, gdzie on był? A, żelazo i gunpowder. Tak. Potrzebujemy te cztery składniki. Robimy pierwszą broń, potem amunicję, potem znowu broń, broń, wiecie o co chodzi. Klikamy w obrazek i broń nam się pojawia w naszym ekwipunku. Tak, to było amerykańskie, teraz brytyjskie. W zależności od jakiej, jakiego państwa mamy bronię.
Tam są inne po prostu. Jak zauważyliście, tutaj Luger był. W, chyba w niemieckim najwięcej było broni, jak się nie mylę. Bez Too Many Items troszkę wam trudno będzie zbierać. Także dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie.